Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie na kanale, z tej strony MaklerGames, a ja was witam w kolejnym update video, w którym dzisiaj będziemy sobie gadać na temat nadchodzących rzeczy w Black Ops cztery, więc nie gadamy o teraźniejszych rzeczach, nie gadamy o, o tym, co było, lecz o tym, co będzie, o tym tyle, co wiemy, yy, ile jeszcze będzie trwała operacja i tak dalej, i tak dalej, więc dzisiaj sobie pogadamy na temat właśnie przyszłościowych update'ów, rzeczy i tak dalej, ponieważ jeszcze trochę tego zostało, yy, więc yy, pomyślałem, że zrobię taki film, ponieważ no, będzie, będzie trochę uzupełniał informacje nasze, co, na co możemy oczekiwać, prawda? A więc operacja Grand Heist zaczęła się dziewiętnastego lutego i trwa do trzydziestego kwietnia, jako że teraz jest już koniec marca i zaczyna się kwiecień, został nam osta- ostatni miesiąc operacji Grand Heist, czyli niezwykły napad. I teraz tak, yy, nie wiem, czy wiecie, ale na początku operacji dostaliśmy takie bardzo fajne zdjęcie, zresztą je widzicie na ekranie. Dostaliśmy takie zdjęcie, na którym yy, Treyarch tam pokazał, jak będzie wyglądała cała operacja, w sensie ile rzeczy zostanie dodanych, co zostanie doda- dodane i mniej więcej powiedzmy kiedy, bo to było posegregowane tak, żebyśmy wiedzieli chronologicznie, co jaki update kiedy będzie. No i wiedzieliśmy w miarę. I teraz tak naprawdę jak spojrzycie na, na tą listę, jakby możecie sobie wykreślić te wszystkie rzeczy, które, które już są w grze. I tak naprawdę możemy się skupić teraz na tym, czego jeszcze nie ma w grze, a jest na tej liście. Czyli między innymi y, takie tryby jak Prop Hunt Infected, T D M Domination, y, nowe, nowe postacie do Blackouta y, i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczniemy może sobie od, od Prop Huntu. Prop Hunta jeszcze nie ma w grze, ale ma być w grze już niedługo. I ktoś, jak ktoś nie wie, co to jest Prop Hunt, to jest jakby taka zabawa w chowane-, chowanego. I to będzie nowy tryb w multiplayerze. I to nie jest tak, że się bawicie dosłownie chowanego. To jest tak, że są, kiedy jest kilka osób, które szukają was, no to wiadomo, chowany. Tylko że wy jesteście prop, bardziej taką, bar-, bardziej taką rzeczą, czyli <laughs> prop huntem, który mu-, musi, musi zostać znaleziony. I oni was właśnie, właśnie na was polują. Możecie być śmietnikiem, schować się za domek, możecie się zmienić w rower, stać obok drzewka i tak dalej. To będzie bardzo fajny tryb, naprawdę. Kto grał w Prop Hunty na różnych i-, innych grach, czy nawet na innych Call of Duty, bo już były w poprzednim Call of Duty, takim jak World War dwa, miał, miało Prop Hunta, taki teraz Black Ops cztery niedługo będzie miał, więc to jest bardzo fajny tryb, nie mogę się doczekać. Drugi bardzo fajny tryb, który będzie, jeszcze nie ma, prawdopodobnie w kolejnym update'cie, który się nazywa jeden kropka siedemnaście, lub po prostu w jakimś szybkim takim update'cie, nawet bez pobierania, to będzie tryb, który się nazywa Infected. Tak jest, Infected to był tryb też w Call of Duty World War dwa.
To był bardzo fajny tryb, ponieważ ja już e, tłumaczyłem, jak ten tryb działa, so więc, a więc e, są dwie drużyny, jedna drużyna się składa z jedenastu osób, druga drużyna się składa z jednej osoby i jakby tą jedną osobą możesz być ty oczywiście lub jakiś przeciwnik. I o co w tym chodzi? Chodzi o to, że jak ty jesteś y, tym jednym samotnym y, w drużynie, twoim celem jest zainfekowanie jak największej ilości graczy, a tak aby dołączyli do, do siebie. Czyli twoim celem jest zabicie go, zainfekowanie. Jak już to zrobisz, on staje po twojej stronie i już jest was dwóch i dziesięciu. I ich celem jest obrona. I ogólnie właśnie ten tryb wygląda tak, że albo wszyscy wygrywają, albo, albo po prostu jak już y, team, który się broni, obroni się na przykład przez te dwie minuty, czy przez cały mecz, bo mecze są bardzo szybkie, wygrywa, ale oczywiście jeśli się uda zarazić na tylu, żeby, żebyśmy mieli przewagę i zniszczyli obrońców, no to wygrywamy, wygrywa, wygrywają wszyscy, ponieważ wszyscy zostali zainfekowani. Bardzo fajny tryb, nie mogę też się go doczekać, naprawdę napisz w komentarzach, co o tym myślisz. To jest takie trochę nietypowe, nie Call of Duty'owe, to, to jakby to nie jest taki tryb, który, który widzisz w Call of Duty często, chociaż było w poprzednim, w poprzednim Call of Duty World War dwa. Tak czy inaczej, ja się już nie mogę doczekać. Kolejny tryb, który ma dojść już trzeci do multiplayer, który się nazywa T D M Domination, czyli normalnie wiadomo, macie różne tryby typu dominacje, nieśmiertelniki i tak dalej, flagi, no flagi to bardziej taka dominacja, tylko chodzi o to, że Treyarch wymyślił nowy bardzo fajny tryb, który, który się nazywa T D M Domination. Jeszcze dokładnie nie wiem, jak się będzie nazywał, to jest jakby skrót na razie tego trybu i ten tryb będzie polegał na tym, że jest normalna dominacja, wiadomo, jak się gra w dominacji, ma się punkt A B C i trzeba je przejąć, wiadomo, się gra do dwustu punktów, punkty się nabijają, tym więcej masz punktów przejętych, celów, tym więcej dostajesz punktów. Tylko to jest tak, że właśnie kille też się będą liczyć do punktów i dominacja będzie aż trwała do trzystu, więc to będzie naprawdę bardzo ciekawe. To jest jakby zrobione dla tych graczy, którzy po prostu uwielbiają zabijać w dominacji zamiast na przykład grać, wiadomo, z celami grę, więc jakby ich kille też się będą doliczać. To będzie bardzo interesujące, bardzo interesujący tryb. Mam nadzieję, że Treyarch to da, doda już, już niedługo. A więc jak zresztą wiecie, dostaliśmy kilka ciekawych eventów, takie jak Shamrock Wave, oczywiście, które się już zakończyły, ale były w całej operacji. I gdy, gdy mam na myśli operację, mam na myśli ogromny sezon właśnie Black Opsa czwórki. Jak gdy mówię o evencie, to jest taki mały event, który jest w środku operacji lub pod koniec, coś w tym stylu, więc jak widzicie, została nam, to jest bardzo ciekawe, bo została nam jedna broń jeszcze do dodania, y, którą jest snajperka, snajperka, której już y, znamy nazwę tej snajperki, to jest Nevada Mini czternaście, no wiadomo, Mini czternaście my widzieliśmy, ale nie wiedzieliśmy, że to jest Denta Nevada. Teraz już wiemy, co to jest za snajperka tak naprawdę, bo możemy sobie posearchować w goglach, co to, co to tak naprawdę jest, na czym będzie wzorowana ta snajperka do Black Opsa czwóreczki, więc to jest bardzo ciekawe, bo nie, nie, jakby ciekawe, jak oni tą, tą snajperkę nam dodadzą, czy dadzą nam za darmo, wątpię. Czy dadzą, dodadzą nam za pieniądze, które będziemy mogli kupić? Wątpię. Prawdopodobnie będzie jakiś mały, jakby mały taki event, który będzie oferował wbicie dwudziestu leveli na czarnym rynku poprzez oczywiście granie, grindowanie i potem oczywiście na dwudziestym levelu dostajemy snajperkę mini czternaście, więc ja mam nadzieję, że właśnie będzie taki event, a co jest bardzo ciekawe, zostało nam jeszcze tylko pięć tygodni, pięć wtorków mam na myśli. Zostało nam drugiego kwietnia, Którym jest zaraz. Został nam dziewiątego kwietnia, szesnastego kwietnia, dwudziestego trzeciego. Już nie liczę trzydziestego, ponieważ trzydziestego się kończy operacja i startuje nowa. I oczywiście pewnie dwudziestego szóstego będzie trailer do, do nowej operacji, tak żeby wiadomo, trzydziestego już ją wiedzieć coś, coś co, co będzie w Black Opsie cztery, w nowej operacji. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio Treyarch na oficjalnym ka- kanale na YouTubie zrobił swój, e, swój oficjalny livestream, na którym ogłosił kilka bardzo ciekawych rzeczy i jakby mogliśmy być e, bliżej tego, co nadchodzi, no ale oczywiście też tego nie potrzebujemy, ponieważ mamy oczywiście tą całą roadmap, czyli tą mapę, która nam pokazuje, co zostanie jeszcze dodane do końca operacji, do trzydziestego kwietnia. A co jest bardzo ciekawe, że na trailerze widzieliśmy tryb nocny oraz jak y, gracze spadają na mapę Alcatraz w Blackoutie. Nie wiem, jak wy myślicie, ale to, co widzieliśmy raczej na trailerze w operacji Grand Heist, powinno wylądować na tej operacji, czyli do trzydziestego. A więc mamy tylko pięć tygodni, czyli powiedzmy pięć wtorków, a w zasadzie cztery, bo jakby nie liczmy ostatniego. I to wychodzi na to, że update już będzie niedługo, tak naprawdę w przeciągu dwóch tygodni, czyli pod koniec operacji, czy jak będzie os- będą, nie wiem, ostatnie dwa, trzy tygodnie do końca operacji, dostaniemy lokację. Tylko teraz jest pytanie, skoro my dostajemy lokację pod koniec, yy, pod koniec całej operacji, czy dostaniemy nową lokację na początku nowej, czy Treyarch ma na tyle czasu, aby zrobić kolejną nową operację, czy po prostu nie dostaniemy na, jakby lokacji na, na początku, tylko dostaniemy dopiero w połowie, bo wiadomo, bo wszystko się poprzestawiało i tak dalej, no nie wiem. Raczej tryb nocny już będzie niedługo, ponieważ gdy w Blackoutie na początku została dodana wiosna, mieliśmy słońce. <laughs> No mamy słońce. I te słońce było oczywiście na samej górze nieba, czyli było powiedzmy południe, a teraz jak już to widzicie do gry, one zachodzi, czyli robi się noc i to jest bardzo ciekawe właśnie, czy dostaniemy noc w tej operacji. I ja mówię raczej tak, tak, na dziewięćdziesiąt procent, ponieważ po pierwsze, widzieliśmy noc na trailerze, jak, jak grupa ludzi skacze na mapę Alcatraz, więc nowa lokacja w tej, w tej operacji oraz tryb nocny w tej operacji, więc to jest bardzo potwierdzone, powiedzmy nie potwierdzone przez Treyarch, tylko po prostu potwierdzone poprzez trailer i wiadomości, które wiemy, więc, więc teraz po prostu pytanie zostaje kiedy i tak naprawdę kiedy możemy tego oczekiwać. No, raczej tego nikt nie wie, ale to, że mamy jeszcze tylko kilka wtorków, czyli drugi, dziewiąty, szesnasty i dwudziesty trzeci, zostaje nam y, tak naprawdę wyeliminowanie dwudziestego trzeciego, ponieważ dwudziestego szóstego otrzymamy już trailer do nowej operacji, więc zostaje nam tylko teraz dwa wtorki. Drugi y, kwietnia, dziewiąty lub szesnasty. Ja strzelam na dziewiąty, ponieważ to będzie jakby będzie trzy, idealnie trzy tygodnie przed operacją, dwadzieścia dni ogólnie przed nową operacją, więc będzie idealny czas, aby dać nam nową, nowy czas na oswojenie się nowej lokacji, więc no ja się już nie mogę doczekać. A więc jak już mamy ze sobą wszystkie nadchodzące rzeczy, chciałem tylko tutaj zrobić taki mini e, update'ik, bo ponieważ wczoraj Treyarch postanowił sobie w nocy wydać update, który zrobił malutki, malutkie zmiany w grach, a tak żebyście wiedzieli, jako że dziś będziecie gracie lub graliście lub będziecie grali e, Black Ops cztery, żebyście wiedzieli co i jak, więc e, dwie bronie dostały nerfa oraz buffa, powiedzmy, i tymi brońmi są Rampart oraz S A U, czyli karabin szturmowy oraz S M G.
Zacznijmy może pierw od y, Ramparta. Rampart dostał nerfa na A D S-a, czyli teraz Rampartem będziesz jeszcze wolniej przycelowywał, no i w sumie dobrze, bo Rampart jest bardzo silną bronią i to jest bardzo ciekawe, że to jest w ogóle pierwszy nerf w historii Call of Duty Black Ops cztery. To jest pierwszy, pierwszy nerf, który, który właśnie wpływa na Ramparta. Ta, ta broń nigdy nie została zn-, znerfiona, dopiero dzisiaj została znerfiona, raczej wczoraj w piąteczek. Yy, Został zmniejszony damage, to jest w sumie trochę dużo, też zależy jakie dystanse. I to jest dokładnie z czterdziestu sześciu zostało zmniejszone do czterdziestu, więc o sześć mniej. Oraz High Caliber, czyli dodatek, który sprawiał to, że zajmował trzy kulki, aby zabić gracza strzelając mu w głowę, zajmuje teraz y, mm, cztery, cztery, tak, cztery lub pięć, też zależnie mówię jakie odległości. I normalnie zadaje siedemdziesiąt obrażeń. High Caliber, więc to jest bardzo ciekawe. High Caliber, jak ktoś nie wie, to jest taki dodatek, który właśnie sprawia to, że masz większe obrażenia, gdy strzelasz w głowę. Kolejna broń to jest S A U G, o, a, i ostatnia, która dostała malutkiego buffa i tym buffem jest zasięg. Tak jest, S A U G potrzebował malutkiego buffa, ponieważ jak ja ostatnio z tego strzelałem, czułem, jak strzelałem jakimś moczem do szczania, więc naprawdę nie rozumiałem tego i w sumie teraz już rozumiem, broń była za słaba. No i możemy w sumie teraz z tego skorzystać, <laughs> więc zobaczymy, jak ten zasięg na S A U G wygląda. To jest jakiś mini, to nie jest jakiś ogromny zasięg, zmiana zasięgu minimalna, tak żeby ta broń była do użytku. No i ostatnia rzecz, która nadchodzi do Black Opsa cztery, jest postać grywalna w Blackoutie. I tą postacią jest Misty. Tak jest, Misty nie została dodana. W tej chwili mamy cztery rozkazy specjalne i to znaczy, że dostajemy piątą oraz ostatnią postać specjalną, czyli tą postacią jest Misty, to jest potwierdzone na sto procent. Jeśli ktoś nie wie, co to jest Misty, Misty to jest postać z Black Ops dwa, z mapy Buried, z trybu zombie i właśnie ta postać będzie w Blackoutie jako po prostu skin do użycia. Więc no, ja już się już nie mogę doczekać. Prawdopodobnie będzie kosztowała z tysiąc C O D pointsów, więc jeśli, jeśli chcecie kupić, no niestety musicie zapłacić. Podziękujcie Activision, nie mi. Tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że masz piękny dzień. I co, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach yy, lub tutaj update'ach wideo i tak dalej. Śledź mnie na Twitterze, jeśli chcesz, tam podaję najnowsze informacje, kiedy jakiś nowy film, kiedy livestream i tak dalej. Tak czy inaczej, ja będę znikał, mam nadzieję, że pomogłem. Do usłyszenia, na razie, Makler out.